Dzień dobry, moi drodzy. Czwartek, 17 kwiecień. W niedzielę byłem w Gnieźnie. Pokonałem MZ-ą 200 km i ujawniła się jedna usterka, której bez pewnych zakupów nie byłbym w stanie usunąć. A mianowicie siedzenie, które już kiedyś tapicer mi reanimował i tak nic to nie pomogło, także najlepszym rozwiązaniem było poszukanie kogoś godnego polecenia, który robi pianki. Jeden z moich znajomych tam, Waldek, do swojej MZ-ki zakupił właśnie u tego pana, u pana Mariusza taką piankę. Jak ktoś będzie zainteresowany, to tam dam kontakt w opisie. Za to wszystko tutaj zapłaciłem. Kurczę, ile tutaj zapłaciłem? 160 zł chyba? 160 zł czy 150 z przesyłką. I zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jest to bardzo lekkie. O, jest tu już jakaś wizytówka. Jest to bardzo lekkie. To jest pianka. Ten pan sam to odlewa. Mam nadzieję, że będzie wszystko w jak najlepszym porządku. I tak jak mówiłem, o, 160 zł za to. Widać, nie widać. 160 zł za to zapłaciłem. I tyle. Także tak to wygląda. Nowa pianka. Trzeba ją zamontować na motocyklu. Ładnie tutaj wszystko zgodne z kształtami. Produkt polski, co najważniejsze, wspieramy polskich producentów. No i nic, i trzeba ją zamontować i zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie lepiej, bo jak podczas jazdy się przesiadłem na tył, to z tyłu się fajnie siedziało, a tutaj było naprawdę kiepsko, także muszę przynieść siedzenie do domu i trzeba po prostu je przełożyć. I po jakiejś dalszej trasie będę mógł coś więcej powiedzieć. To jest pianka do 90 kg. To jest chyba H2, tak, H2 do 90 kg. Taką wybrałem. Podług mojej wagi. Mam nadzieję, że dobrze wybrałem, będę zadowolony i że się po prostu będzie wygodnie jeździło, bo po tych 200 kilometrach, które pokonałem, to tyłek bolał strasznie. Mówię, szkoda było po prostu i bawić się z tym tapicerem i ratować tamto. Po prostu stare gąbki są wysiedziane, po prostu do niczego się nie nadają i tyle, i się ich nie montuje. Także ja się zabieram za montaż nowej pianki. No i tak, przyniosłem siedzenie z motocykla, wyciągnąłem. Tam zrobiłem datę, żeby było wiadomo, kiedy to było robione. Tak, wiem, to tutaj powinno być ładnie w takim złotym ocynku.
No ale widzicie, jest to po prostu pomalowane. Zaczepy, wszystko tutaj są całe. Także bierzemy się za demontaż. Mam tylko i wyłącznie kontrolkę, czy tam śrubokręt płaski. Myślę, że to wystarczy, aby to zrobić. Uff, chciałoby się powiedzieć, mamy to. Powiedzmy, że będę to traktował jako naprawę doraźną, tak? To by najlepiej musiało iść do tapicera. Bardzo ciężko to jest, kurczę, tak to naciągnąć. A Tomek mi mówił, a ty to chcesz sam robić? O, to nie jest tak hop Mateusz, żeby to naciągnąć. Powiem wam tak, jedną nogą tutaj sobie położyłem poduszki i jedną nogą uciskałem to i naciągałem z jednej i z drugiej strony, żeby to mało wiele symetrycznie równo było, ale powiem wam, że ten pokrowiec to też jest jakiś no takich kształtem nie do końca, bo tam dosyć dużo tego materiału musiałem zawinąć. Oj, mówię wam, co się namęczyłem, ale zrobiłem to sam. Ale udało mi się to zrobić. Docelowo będę chciał to poprawić, ale to zimą już dam to Tomkowi ładnie do wyszkiełkowania i do cynku żółtego. A na razie teraz, żebym mógł po prostu jeździć, to zrobiłem to w ten sposób. Także nowa pianka tutaj jest, cała pianka jest tutaj w starym worku. No i to tutaj tak będzie, bo tutaj nie ma do czego doczepić, także no idzie to zrobić. O, widzicie, tutaj są takie delikatnie, tak delikatnie to widać, że to tutaj powinno być jeszcze pewnie na to jakaś gąbka taka wypełniająca. Tomek właśnie mówił o takim czymś, że jak daje to do tapicera, to tapicer to tak robi. No ale na razie, żebym mógł po prostu jeździć, to tak to będzie zrobione i tyle, tak? Na razie tutaj nie będę z tym nic kombinował, zrobiłem to po najniższej linii oporu. Kupiłem tą piankę i muszę wam powiedzieć, że tu już jest super. W ogóle całkowicie inny kształt, jakby to tapicer tak fachowo zrobił ładnie tutaj, to w ogóle by było ekstra. Może nawet i tutaj na tym materiale, ale jak myślę, jak na mnie, jak nawet chciałem powiedzieć pierwszy raz, jak na drugi raz, to nie najgorzej, bo pierwszy raz robiłem takie siedzenie przy mojej WSC, także teraz zostało tylko to zamontować na motocyklu i można jechać do Tomka, pokazać mu, jak to wyszło. Piątek, 18 kwiecień, Wielki Piątek dzisiaj, moi drodzy, 2025. I zobaczcie, już rzepaki u nas zaczynają powoli kwitnąć.
Wojtek, nie tak blisko, bo się uwędzisz.
Mam zakrytą.
Jak? Ach, miałeś zakrytą. Otwórz trochę. Jak się jechało?
Elegancko.
Elegancko. Już tutaj zaraz tą drogą śmigamy prosto do Jabłonowa.
A mocno się trzymałem?
Bardzo dobrze, że się trzymałeś mocno. Ja tak za ostro nie jechałem.
Jechałeś dużo.
Jechałem?
Tak.
I właśnie nam wybiło, Wojtek, 3000 kilometrów. 3000 już kilometrów zrobiliśmy. Dzisiaj pierwsza przejażdżka Wojtka i taty. Uważaj, żebyś tam biegu nie włączył, nie? Musisz uważać, żebyś tam biegu nie włączył.
3002 kilometry.
No uważaj, bo kaskiem uderzyłeś o zbiornik. Trzeba uważać, synuś. Jedziemy dalej. Działka przygotowana pod zasiewy. Trawa ładnie pokoszona. Drzewka wybiałkowane. Pszczoły, jak tutaj byłem rano, ostro pracowały. O, jak nie będzie przymrozków, to będzie pięknie. Chciałoby się powiedzieć, chwilę trwaj. A tu mam jeszcze czereśnie. Jedną i tam drugą. No a ta linka to dzieciaki mają tyrolkę. Tam na domek na drzewie. Że coś się chmurzy, chyba będzie padać. Odnośnie pianki siedzenia. Zrobiłem dzisiaj sobie z Wojtkiem pierwszą jazdę taką na tej piance. Zrobiliśmy jakieś 30 km. Powiem wam, że super. Naprawdę super się siedzi, jednak siedzenie to musi być... Trochę się musi uginać, ale jak się siedzi po całości, to się tak... Tu jest, mówię, ta pianka H2 od tego pana Mariusza, naprawdę fajnie. Fajnie to teraz wszystko działa i się komponuje całkowicie inaczej. Teraz jest to siedzenie wygląda, bo na tej starej piance tam było coś poobkładane nową pianką, nacudowane. Trzeba było od razu taką piankę kupić i by to taniej wyszło. No ale człowiek zawsze mądry jest po fakcie. Także moi drodzy, dziękuję wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.